Cześć, cześć!
Siemanko! Witamy, kochani. Zobaczcie, co my tutaj mamy. Mamy pięć zdrapeczek pięknych.
Dzisiaj to takie linie, krzyżówki, owocówki, takie uuu,
Ajajaj. <laughs> No dawno się nie bawiłem z owocóweczkami.
takie.
Zobaczymy, co te przyniosą. Tu widzę, że są dwa różne wzory. Zobacz, to, są, to jest z tej samej paczki? Z tej samej.
Tak.
Ale nieraz było tak, że były te same wzory, tylko...
Bo ko- każdy kolor ma chyba taki sam wzór.
A każdy kolor.
Nie wnikaj, drap.
No.
Bo ja chcę tu, żebyś wydrapał mi dużo pieniędzy.
Pieniędzy. Na, na nowe zdrapunie?
Pieniędzy do kawy.
Do kawy. O, Miśka ma dobry plan. Dobra, to wiecie co? Ja zacznę od tej krzyżówki, którą tu zacząłem przygotowywać. Bo tu pięknie mi się zaczął układać bonusik. Bonusik, bonusik. Bonusik, bonusik. I czekajcie, jeszcze kawałek. A co ty mnie to tam pukasz? Misia.
Mam nadzieję, że będzie bonus i tu będzie nie wiadomo ile.
Siedemnastka.
Mm, mm, mm,
Nie wiadomo ile. No babcia kiedyś miała piękną stóweczkę.
mm. No to...
Z i V. Oj, V to ja tu nie widziałem.
Jak szykowałeś, to nie było, ale ja widzę wyraz.
Jest Z, Z, Z. O, dzik.
Dzik.
Mamy dzika, kochani, pierwszy wyraz.
No.
No to lecimy do krzyżówki numer dwa i szukamy Z
I V.
i V, ale V to nie było.
Ale V nie ma.
Z tylko jedno. Dobra, co dalej? Mamy M, M H.
M H. Mhm.
Tak, tutaj mamy M, H.
To se podrapałeś? A tu Z i wyraz.
O, ocie pierun, drugi.
Halo. No, widzisz?
Ocie pierun, obok dzika, obok dzika uzda.
Co ty byś beze mnie zrobił, ja się pytam.
Obok dzika uzda się tutaj trafiła.
No.
Ach ty, miśku mój.
No.
Dobra, M H teraz w akcji.
No.
Coś znowu Łukasz pominie. M. Mamy M. Tutaj kolejne trzecie, ale H nie widać.
No nie.
No nie widać. No to co? Co nam tu przygotują? C, Y. C. Jest Y. Czekajcie, okruchy odrzucimy tutaj. C. Tutaj bocznica pięknie się układa.
No ładnie, ładnie. W bonusiku nie ma nic.
I co to wszystko?
Wszystko. Lecimy do kolejnej.
Hmm. C, Y. Mamy moc.
Mamy.
Mamy tę moc. C, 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 Y, tak. I to wszystko? Oj, jak malutko. Oj, jak malutko. Chcemy więcej. I co?
No jeszcze ci dwie ostatnie zostały, kochanie.
Dwie ostatnie to będzie F, J. Czyli tego bonusika. No niestety.
J, J. Tu mamy J. I nam troszkę, troszku tu zabrakło.
Troszku tak. Nawet więcej niż troszku.
Nawet ciut, ciut po prostu. Dobra.
Czego szukasz?
F J.
No.
Zobaczcie, ale też poblokowani zostaliśmy. Wychodzi na to, że pusto. Co, co w tym bonusie tu się działo?
No jestem ciekawa. Piętnaście, no.
piętnaście ziko. I mamy P G.
No, to nie.
P G i coś na górze. P G O. P G O, kochani.
Dawaj tego pustaka.
No to lecę z, z owocową, z owocową, z numerem dziewięćdziesiąt trzy, ale wysoko.
Posprzątam ci.
Ale wysoko.
Tak pani dała.
No i mamy karambo cytryna. Tak, tak zrobimy.
No dobrze. Tylko uważaj, proszę cię, na kontrolne.
Karambo. Karambo.
Karambo.
Miśka, ty mi tutaj drapiesz zdrapkę za mnie.
Cytryna.
Ej, no! Gdzie mnie się tutaj z tym patykiem wciskasz?
A widzisz, jak to fajnie?
Ona mnie teraz prowokuje. Widzę! No ej, no! Ja cię nie mogę, no. Tego nie było w planach podczas reżyserki tego odcinka.
My w ogóle nie reżyserujemy, powiem wam.
<laughs> To leci.
I czasami może y, właśnie trochę źle, że nie reżyserujemy.
To leci. Tak? No to jeszcze jakbyśmy mieli mieć czas na reżyserkę, pomarańcza i borówka.
No nie wiem, bo czasami takie głupoty się powie niechcący.
Pomarańcza. A to jak pięknie w pioniku się ustawiły.
Jak ty tak drapiesz, że te owoce na dole już widać, jakie są.
Co?
No.
Gdzie? Gdzie ci, gdzie ci widać?
W drugiej linii.
Ja nie wiem, co ty do mnie gadasz w ogóle, Kinga.
Ojejku, bo mnie nie słuchasz.
Co ty, co ty mnie tutaj w ogóle zamęcasz? Dobra. Ona mnie tutaj coś... A ta, że tu, w tym. Ja mówię, gdzie ona widzi?
No!
Przecież tu i tak wszystko widać.
O matko.
Mówię, co? Shit. Co ty tam? Banany i gruszka. Lecimy. Mamy bananki na samej górze. Są gruchy. Są. O i tu ładnie.
O, zobacz. Dobrze.
No, elegancko.
Ładnie, ładnie. Kokosik i wiśnie.
Wiśnie. Dobra, to bierzemy się. Jest tutaj wisienka. Tu mamy kokos. I na samym dole ten dół jak tu pięknie się otwiera.
No ładnie się otwiera, ładnie, ładnie, ładnie.
No cacy, dobra. To co?
Winogrono, melon.
Dobra, winogronka tutaj w tym rogu.
Winogronka jest omelony, jak tu ładnie, jaka zobacz, trójeczka się tutaj, taka ładna rodzinka.
I na dole jeszcze.
I ten dół, ja.
Ananasik by się przydał, powiem ci.
Dawać mnie tu ananasa, dawać. A mamy brzoskwinie i arbuza. Mamy brzoskwinkę, o tu arbuzik. I te brzoskwinki na dole. Tu mamy arbuzy. No, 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 kochani.
No ładnie.
I dwa ostatnie. Awokado i kiwi. Dobra.
I jest linia.
Tu mamy awokado.
I jest linia.
O!
Zobacz.
No jest ta linia upragniona. Jedna, ale jest.
Ale jest.
Czekajcie. No cacy.
No, co to jest?
No to jedziemy. I jest zwrocik, kochani. Zdrapunia nam się zwraca trzy razy D.
No dobre i trzy zeta, nie?
Pewnie, elegancko.
Na kolejną.
To ja biorę, to ja biorę od razu tą owocowkę drugą, owocóweczkę.
A ja tu sprzątam po tobie.
Dobrze. I sprawdzamy, żeby tu kontrolnych nie pokazać. Gdzie to będzie, wyżej czy niżej?
No, kontrolne wyżej będziesz miał teraz.
Miśka, kontrolne wyżej?
Tak.
Dobra, kokos i arbuz.
No.
Dobra, to od razu zaczynam tu od góry. Jest kokosik. Tu lecimy kokoski i arbuzik. Dobra, no i wszystko, miśku. Wszystko.
No wszystko. Winogrono, kiwi.
Dobra, winogronko i kiwi. Tu już mamy, zobaczcie. Od razu winogronka. Od razu kiwi. No i chyba wszystko. Dwa kolejne. Karambo i truskaweczka. Dobra.
Dół chyba tylko będziesz atakował.
Ale faktycznie jak malutko teraz, co?
Tylko dół, no. Ale to wiesz, to może być jedna linia taka porządna, tak?
Może być.
Ja to ci życzę takiej linii dziewięćset.
Ej, winogronka tu nie dziabnąłem na samym dole.
No widzisz.
Jak ty mi pomagasz?
No właśnie tak.
O,
Tak ci pomagam. dziewięćset złotych poproszę, kochanie.
jabłko, gruszka. Jabłko i gruszeczka. Dobra, tutaj mamy tak, jabłka.
Już za awokado się brałeś.
Jabłka. Skąd ty wiesz, za co ja się już brałem? Już ty tam najlepiej wiesz.
No wie?
Zobacz, jakie gruszeczki tu ładnie skupione, jak w sadzie jakimś.
No.
O, w mordę, aż mi, aż mi ten wypadł.
Jak ty się odzywasz?
Tak, tak go, tak go tutaj czyściłem, że aż mi wypadł. Dobra. Brzoskwinka i pomarańcza. Brzoskwinka i pomarańcza. Czy tutaj dobrze widać, bo coś tak jakby zamazane? Nie, chyba dobrze. Dobra. Brzoskwinki.
Pomarańczki. Tu, no cacy.
No ładnie. Koniec.
Wszystko. No to jedziemy.
Banan, awokado.
O, bananki. Tutaj mamy bananki.
Awokado też masz.
Tu mamy.
I dwa ostatnie, kotek. Po co melona, jak melona nie masz?
A co to? O matko, ja myślałem, że mam melon.
Nie, masz awokado i banan.
O cię pierun. Dobra, to się nie liczy.
No. O, masz melona jednak.
Cytryna. Mam melona, ja coś przeczuwałem.
<laughs>
Cyt, cy, cytryna. Cytryna i melon.
Ojejku, nie mogę z nim.
Ja to czułem. Łukasz wróżbita. <laughs> Ale nie wywróżyłem tu linii.
Nie ma.
Kochani, przyblokowani jesteśmy, więc tu będą różne W P I, W P I.
I są.
Dobra.
Jak ty tu nabrudziłeś?
Ale tutaj faktycznie zeszło trochę tego nadruku. Mm, dobra.
No na razie masz trzy złote.
No to co? Ile mam?
Trzy złote masz.
No a gdzie te dziewięćset?
No nie wiem.
Gdzie te dziewięćset? Kochani, diament i podkowa.
Podkowa.
No to szukamy. Diament już jest. Widać kolejny. Będzie podkowa. Okej.
No dobra.
Księżyc i garnek. Księżyc, księżyc.
Garnka też nie widzę.
Księżyc chociaż jeden się pokazał.
Ja tego księżyca nawet nie widziałam.
Złoto i ananas. Jest złoto. Kolejne. Będzie ananasik.
No dobrze.
Fajnie. Co tutaj dalej? Winogronko i dzwonek. Dzwoneczek nam tu zadzwoni, to nie jeden. Tak. I co? I to chyba misiaki wszystko.
Wszystko.
Słonko korona. Jest słoneczko. Jest kolejne. No słonka tu się pięknie popisały.
Koronki nie ma chyba.
No pięknie, szkoda, szkoda. Krabik i słoń. Krabik, krabik. Oj, tych dwóch w ogóle nie mam.
Ani jednego.
No ani jednego. Arbuz i pomarańcza. Tu mamy. Jest arbuzik. I o to chodzi. Niech będą symbole i te linie.
Kości, sakwa.
I sakwa.
O, arbuzik ominąłeś, proszę.
Kości. O, faktycznie. O, faktycznie.
Kości, sakwa teraz.
Poczekaj, poczekaj. Kości, kości. Tu ładnie sakwa. No dobra.
Wiśnie, gwiazdeczka. Lecimy, wisienki są, ale tylko jedne.
Jabłko i tref.
I trefl. No to od samej góry. Jabłuszko, trefl. Tu kolejne jabłuszko. I co? Dwa ostatnie. Czy nam coś tu pomogą? Tęcza, bananki. Jest tęcza. Bananek, ale zablokowany. Aj, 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 kochani, te maluszki nie wszystkie dzisiaj chcą pograć z nami. Niestety pusto.
Różne!
Różne, różne. A na koniec, może na koniec creme de la creme z numerem siedemnastym.
Ale może wiesz, tutaj będzie coś. No ja trzymam kciuki.
No to lecimy. Zobaczymy, co my tu mamy. Okulary i balony. Okulary i balony. Jedziemy. Szukamy, szukamy. Miśki, miśki. Okulary są, balony. Ale było, ale było.
Było, było, było.
Było, było.
Widziałam.
Okularów nie widać, ale balony były. Dobra.
No, klucz Biedronka.
No to klucz Biedronka jest. Zobaczcie, tu już kluczyk. Biedroneczka. Ale mam łapki brudne, czekaj. Trochę tutaj. Ja się.
Ale żeś się pobrudził.
Jak w piaskownicy, ja cię kręcę. Klucz i Biedronka. Mm, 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 mm. No o ile te klucze ja tu widzę, no to, to fajnie.
A tu i tu.
O ci, jak, jak ja to zrobiłem? To przez te czyszczenie łapek chyba.
No.
Ale Biedronki nie widać. Misiek. Dobra.
Kości dzwon.
Kości, kości i dzwoneczek. Ty, jak ja to pomijam?
Ja nie wiem, ty jesteś dzisiaj jakiś ślepy.
Jak? Co to za gapowe? Gapowe się płaci?
Co ty tam masz? Kości dzwonek?
Co ty tam masz? Bo muszę ci pomóc. O tu jak dzwonki. Pięknie zadzwoniły na samym dole.
Pięknie. I tu też.
I tu też w jednej. O, super.
Dobrze.
No ja czasem tak mam, że coś pominę, bo tak szybko zjeżdżam na dół. Ptak i ptak i czapka.
Ptak i czapka. No ja szukam, szukam i nie widzę.
Nic. Jest tutaj ptak, ale czapki, no i ja nie widzę.
Tak, no, ale czapki to ja nie widziałam.
Kurczaczek. Okej.
No, diamencik, arbuz.
I arbuzik.
Arbuziki na pewno były.
Jest. Arbuzik kolejny. Tu mamy w różowym.
Dopiero tu, no.
No ale dia- diamentu niestety.
Koniec. Diamenciku nie było. Uważaj tam, nie, nie zajeżdżaj tam pod te kontrolne tak.
Podkowa moneta. Podkowa moneta. Nigdzie nie zajeżdżam. Jestem w domu.
Zajeżdżasz.
Podkowa moneta.
No, dobrze.
Niech się pięknie otwiera. Monetka jest.
Okej.
I chyba miśki wszystko.
Chyba tak.
Rower i księżyc. Mamy księżyc. Jest kolejny na fioletowym.
A rowerek też będzie dobrze.
O, jest. Jest. Tutaj mamy księżyc. Super. Co dalej? Klapki i parasol. Były te symbole, były.
O, były.
Czekajcie, tutaj zrobimy, o, czyszczonką mowę sprzętu.
Klapki, parasol.
Klapki, klapki. O. Tutaj mamy. Są klapeczki. Kolejny raz. Tęczy nie było, co?
Parasol. Nie.
Tu w jednej linii z parasolem. No elegancko. Ten dół nawet się cudownie tutaj zapowiada.
No ładnie się otwiera, ładnie, ładnie. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć symboli jeszcze.
No i co dalej?
O, cytrynki, cytrynki to chyba były.
Cytrynki sakwy.
Sakwy nie wiem.
Tu mamy cytrynkę. Kolejna, ale sakwy nie było.
Sakwy nie ma.
No coraz mniej symboli, kochani. A zdrapunia się otwiera. Popcorn piłka.
Popcorn, piłka.
Jest popcornik. Tu kolejny. Popcorn. Na różowym jeszcze dwa razy. Jest piłeczka. No super. O, jakby tu na samym dole ta linia zagościła, to bym się nie pogniewał. No, wiatrak potrzebny. A mamy leżak krabik.
Leżak.
Le, leża.
To motyl.
A tu popcorn jest zdrapany.
O, widzisz? I obydwoje patrzymy.
Ajajajajaj, poczekajcie. Leżak, leżak i krabik. Leżak, leżak. Halu, halu, gdzie ty, gdzie ty?
Krabik jest w różowym dopiero.
Dopiero tu.
I w niebieskim.
I tu, ojeju.
I koniec.
Ale leżaczka nie było, szkoda, szkoda.
Nie było. Cztery się zostały. Gwiazdka, tęcza.
Gwiazdka i tęcza. Jest gwiazdunia. Tu.
Tu. Zobacz to.
Widzę. Tylko teraz patrz.
Patrz. Te rolki.
No.
To co, pojedynczo.
Korona.
Korona. Dobra, gdzieś była, gdzieś była.
No była, ale linii nie da chyba, wiesz.
O, jest tu. Korona. Korona. Oj, tutaj.
O tu.
Tu. I dobra.
Dobra.
No i co będzie ostatni symbol?
No. Nie wiem, bo ładnie się otworzyła. Kwiatek?
Kwiatuszek. Kochani, szukamy.
Kwiatek? Słoneczko by dali.
Szukamy. Ale jeszcze trafiłem w stojak.
Co ty jeszcze?
<laughs> Jeszcze z drapką w stojak trafiłem.
Właśnie. No i nie wierzę.
Kochani! Nie może być siedemnastka nasza ukochana. Trzy różne, ale niestety.
No. He, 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 takie masz, takie masz literki, he, he.
He, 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 się zas- z nas zaśmiała się. Blisko, blisko.
Wiesz co, dam ci tą wygraną, masz. Kup sobie krzyżówkę za trzy złote. Do kawusi.
Myślałem, że cukierka jakiegoś, kukułkę.
Nie, krzyżówkę sobie kup.
Kukułkę.
<laughs>
Jest się czym chwalić.
Jest.
<laughs> Kochani, pustaka nie było. Głowa do góry. Nie zawsze są super wygrane, chociaż szukamy.
Pewnie tam. Pamiętajcie, że to jest tylko i wyłącznie zabawa, kochani, zabawa.
Tak. Zdrapki dzisiaj troszkę kapryśne, ale to nic. My będziemy... Zaraz się...
Ale ty jesteś brudny?
Jestem brudny, idę myć łapę i na... dasz mi łyka kawy w nagrodę. Za te moje drapanie.
Synek mła robi, nie?
No mła, ale ja łyka wezmę od mła żony.
Nie. A ty nie lubisz słodkiej.
<laughs> Mła żona moja.
<laughs>
<laughs> Kochani, pozdrawiamy.
Buziaki przesyłamy.
I czekamy na lepsze zdrapunie.
Tak.
Idziemy kupić coś lepszego.
Ale idziemy teraz, obiecujesz?
No, idziemy.
Ale ja im powiem, jak nie pójdziesz.
Ale, ale pójdziesz ze mną?
No ja pójdę z tobą.
No to idziemy.
Pojedziemy samochodem, bo mnie noga boli.
Pojedziemy. Pojedziemy.
Ale ten...
<laughs> Ale ten.
Ale jak nie pójdziemy i on mnie tutaj oszukuje, to ja wam powiem. Na live'ie wam powiem.
A jak, a jak nie oszukuje, to nagramy odcinek i też wam powie, że nie oszukiwał.
No dobra.
No to zakład przyjęty. Challenge. <laughs> Wyzwanie.
To buziaki, pa kochani.
Pa!